Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zrobić sobie spis rysunków w Twoim dokumencie. Mamy tutaj jakiś tekst, spis treści już mamy zrobiony, no i mamy tutaj jakieś tam rysuneczki. Oczywiście ja sobie już je podpisałem. No i chciałbym je tutaj na samym końcu sobie zamieścić, ten spis tych rysunków. Oczywiście nie chciałbym tego robić ręcznie, ponieważ ostatnio słyszałem rozmowę dwóch chłopaków i jeden mówi do drugiego, jak wstawia sobie rysunki do swojej pracy. On mówi, że wstawia i na przykład jak coś zmieni na tym rysunku, to leci na sam dół dokumentu i zmienia tutaj wszystko ręcznie. Nie, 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 nie. Nie na tym rzecz polega. Pokażę Ci, jak to zautomatyzować, żeby to się wszystko robiło automatycznie. A więc mam rysunek, klikam sobie na niego prawy klawisz myszy i mamy tutaj wstaw podpis. Widzisz, że ja już sobie tutaj ten podpis wstawiłem. Ten podpis jest chłopak komputer, wirus, taza wstawiłem i tutaj jeszcze komputer. No i teraz chciałbym to przenieść właśnie w to miejsce, żeby uzyskać sobie spis wszystkich swoich rysunków, które mam w tym dokumencie. Jak to zrobić? W bardzo prosty sposób. Przechodzimy sobie tutaj do zakładki odwołania i mamy coś takiego jak podpis. I mamy tutaj wstaw spis ilustracji. Klikam sobie na to, jest spis ilustracji i teraz tak. Chcemy, żeby pokazywał nam numer stron, żeby wyrównał je do prawej. Oczywiście ja sobie kliknę te kropeczki, żeby były na tym. Format niech będzie z szablonu, oczywiście możesz sobie tutaj wybierać różne. Klasyczny, wytworny, wyśrodkowany i tak dalej, z szablonu. I oczywiście etykietę podpisu bierzemy rysunek. Jeżeli mamy jakieś tabele, no to oczywiście klikamy sobie tabelę. Jeżeli równanie, no to równanie. Ja klikam rysunek. Co dalej? Klikam OK. I widzisz, że automatycznie spis rysunków mi się stworzył. I jeżeli teraz kliknę sobie Ctrl i najadę na któryś z tych rysunków, załóżmy na wirusa, kliknę na niego lewym klawiszem, to widzisz, że automatycznie przechodzi mi do tego rysunku. Proste? Proste. Jeżeli teraz zaktualizuję sobie wirus i komputer na przykład, ten obrazek, zjadę sobie na sam dół, kliknę tutaj i kliknę, żeby mi zaktualizował pole, to powinno mi się to pokazać wirus i komputer. Czy tak będzie? Aktualizacja całego spisu. Jest? Jest. Nie musimy tego robić ręcznie. Dzięki za uwagę i mam nadzieję, że pomoże Ci to w Twojej pracy, którą będziesz pisał albo którą właśnie piszesz. Pozdrawiam.